Okej, cześć. Witam, Marcin Kuźmak. Wtorek jedenastego listopada dwa tysiące czternastego. Godzina jedenasta trzydzieści cztery. Jesteśmy w jednej z firm, która się zajmuje handlem stalą. Chyba się zajmują handlem stalą. Na pewno zajmują się stalą, ponieważ na magazynie jest tej stali aż pod sam sufit. Jest tyle, że tej stali różnych rodzajów profili, że nie można przejść między specjalnymi regałami. Co chciałbym powiedzieć? Na rozładunek. Jest, jak już wspomniałem, jest godzina jedenasta trzydzieści cztery. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj o godzinie dziewiętnastej z hakiem i podszedłem, gdy przyjechaliśmy tutaj do jednego z osób, które tam pracują na hali. To są hakowi. Oni zajmują się rozładunkiem i załadunkiem tych, tych aut, które tu przyjeżdżają. I pytam się, kiedy będziemy rozładowani. Oni mówią, rano, dzisiaj, dzisiaj już nie. Zresztą mieli też dużo roboty, bo pracują na trzy zmiany, także ja mówię, dobra, spoko, to my sobie zrobimy tutaj jedenaście godzin obowiązkowego odpoczynku. I tak zaplanowałem sobie, że rano rozładujemy się i będzie, będzie można tam ze spedycji wziąć jakieś zlecenie. No, minęły już ponad cztery godziny i nic. Gdy przyszła tam moja kolej podjazdu pod bramę, podjechałem na halę. Wjeżdżam już na halę, podszedł do mnie jeden z hakowych, mówi, dlaczego wjeżdżam, kto mi pozwolił, mam wyjechać. Kazał mi się przestawić pod inną bramę. No i nie wiem, jak to będzie długo trwało, ten rozładunek. Dziewczyna ze spedycji już dzwoniła, że, że dwadzieścia kilometrów za Poznaniem mógłby być na dwudziestą pierwszą fajny załaduneczek i, i, i trzeba by to przewieźć do Skawiny na szóstą rano, jutro w środę. No i nie mogę wziąć takiego zlecenia, bo nie wiem, ile tu jeszcze potrwa ten rozładunek. Ale rozmawiając tu z innym kolegą, yy, który tam stał, bodajże aktrosem gdzieś z Katowic, i mówi, że on tu już stoi yy, ponad dobę na yy, przeładunek, więc no nie wiem, dziwię się troszkę taka organizacja pracy, ponieważ ja rozumiem, gdybym jeszcze zabierał stąd towar, to wiadomo, że muszą mi to spakować, to chwilę trwa. Natomiast jeżeli chodzi o rozładunek, mamy trzy paczki profila zamkniętego, więc na dobrą sprawę, gdyby się uparli, to jest dziesięć minut i auto jest rozładowane, tak? A tutaj, no nie wiem, i, i tak to, tak to wygląda po prostu dzisiejszy dzień.
Za ten postój nikt mi nie zapłaci. No bo co, jest uzgodniona cena za kurs, za fracht ze spedycją i, i tutaj się nic nie da, nie da się po prostu doliczyć do tego. No o czym to świadczy? No świadczy to tylko, uważam, o tej firmie, że jest mało poważna, mało profesjonalna. Jeżeli wiadomo, mają taki przemiał, to trzeba jakoś, jakoś tych więcej ludzi, tych więcej, więcej suwnic, więcej bram, gdzie się wjeżdża, żeby ten rozładunek trwał szybciej, prawda? No gdzie kogoś w dwudziestym pierwszym wieku trzymać ponad dobę na jakimś rozładunku? Poza tym patrząc na tą firmę, no tak pozornie to wygląda ładnie. Ten trawnik to u mnie na placu jest ładniejszy. No o ogrodzeniu to już nie mówię, naprawdę siatka jest powyginana, tak jakby ktoś przechodził przez nią. I to tylko na pozór nazwa tej firmy jest taka, taka super. Ale, ale, ale nic przyjemnego. Naprawdę nic przyjemnego. To tam, gdzie ładowaliśmy się w Gliwicach, naprawdę pełna kultura. Godzinkę czasu i byliśmy już z powrotem na wadze, na wyjeździe, na bramie byliśmy. Był czas na zapięcie ładunku, można się było pośmiać z chłopakami, którzy po prostu robili załadunek. Pełen profesjonalizm. Tu zupełnie coś innego. Także ja osobiście nie życzę żadnemu kierowcy, by, by był w takiej sytuacji, a na pewno ci, którzy wożą stal, to wiedzą dobrze, że takie, takie sytuacje się na pewno zdarzają. I yy, co chciałbym? No bo inni koledzy, którzy robią tam filmy i wrzucają na YouTube, nie mówią o tym. Mało mówią o takich problemach, a tu właśnie chodzi o to, żeby o tych problemach mówić, o jakie, jakie, jakie problemy nas spotykają w tej pracy.